Witam bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, za to kolejny odcinek na tym kanale, gdzie czas na odcinek z Ski Jumping Pro. Tak, mam coś do nagrania. To jest to, zobaczymy, jak z tego to wyjdzie. Jest to no po prostu gra taka, to jest taki tryb kariery, tylko że troszeczkę mało dobrze zrobiony, ale zobaczymy. Może przez to ktoś pobierze z was to. Oczywiście musimy zacząć od nazwy zawodnika, bo skoczek to nie będzie. Trzeba go nazwać chyba po staremu. Kurde mać. Kurde. Nie B, tylko Brankers. Tak jest. Mamy Brankersa. No i kraj. No, można pójść na Polskę, chociaż dobra, niech będzie Polska. Chciałem wziąć Estonię, niech to będzie Polak, rodak prawdziwy. Akceptujemy. No i mamy tutaj bardzo ciekawie, do Puchar Kontynentalny, Puchar Świata, turniej czterech skoczni, loty narciarskie, turniej drużynowy, czy taki Puchar Narodów. No to co można powiedzieć, no lecimy już od razu do pierwszego konkursu Engelberg. No, patrzę sobie na pełną tabelę. My jesteśmy chyba w Pucharze Kontynentalnym. Tak jest. No i na przykład skacze Olek Zniszczoł, Stefan Hula. To jest Stefan Kraft, czy kto? No niestety to jest tak, że to jest tak słabo licencjonowane. Mamy tu chyba Kento Sakuyamę i nie to. Chcę dalej przejść. No i dobra, jedziemy do Engelbergu. To jest bardzo dziwne sterowanie, bo tu nie trzeba ruszać tym zawodnikiem, chociaż pamiętam, że była jakaś tam inna gra, bardzo podobna, może zrobiona tutaj inaczej, ale jak widać, muszę stuknij zielone koło. O! I mamy 98. Za chwilę przy wyjściu z progu będzie tak samo, tylko... O, też wspaniale. I lądowanie. No jakoś za daleko on to nie latał, chociaż jak widać silny wiatr w plecy miał. I 101 metrów. No i prowadzimy. Same dwudziestki dostałem. Ale za chwilę wam pokażę, jak on tutaj pozycję najazdową ma, bo to... No nie wiem, jeszcze te wyjście z progu. Jak chłop się wybija po 5 metrach po wyjściu z progu. Teraz skok, nie wiem, czy to był teraz pierwsza seria, czy druga seria. Idealnie. No to zdarzy się raz. O, idealnie to będzie daleko. Chociaż teraz miałem wrażenie, że mimo tego, że miałem idealne wyjście z progu i przy belce, to był słabszy. Nie no, metr dalej, ale co to za skok? No drugie miejsce, ale będziemy wysoko. To może być podium. I nie, wygrywamy. Nie no, dobra, casual, bo tak jest lepiej, bo przy pro to nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało. O 3 punkty wyprzedzimy Roberta Hrgotę może? Nie wiem, bo nie znam jakiego Słoweńca, jedynego znam to Robert Hrgota, bo to Kraljic nie jest, bo on ma końcówkę H. Ale prowadzimy i też jesteśmy na prowadzeniu klasyfikacji generalnej. I o to chodzi. O, jakie fajne przejście. No, za szybko to gra się tak... Za wolno to się ta gra ta nie ładuje. Jesteśmy w Garmisch-Partenkirchen. No tak może, nie wiem, z 6 konkursów se rozegramy. Garmisch, popatrzmy. Bardzo fajny taki loading screen, że lecimy samolotem do tego Garmisch, jeszcze ta mapa, bardzo fajnie. To jest taki plus. No ale nie przypominam sobie, że to ma być skocznia Gapa, to jest chyba Trondheim niż Garmisch-Partenkirchen, no ale wiadomo. To jest tak samo jak w Ski Jumping 2021, gdzie tam nie wszystkie skocznie są wzorowane, jak na przykład Niżny Tagił ma taki sam hill make jak właśnie Wisła, czy inne skocznie. No i niestety tylko 15 miejsca, jak chyba widziałem, tu jest tylko pierwsza. No właśnie, jest tu druga seria. No szkoda, że nie mogę zobaczyć po pierwszej serii wyniki, tylko ja dopiero zobaczę po drugiej serii. No ostatni raz to gdzieś grałem jeszcze w tym roku. W tym roku. Mamy 2022, to nie mogłem grać. No to jeszcze tak pod koniec 2021, no dzisiaj będzie piąte miejsce. 99,5. Nasz skoczek zadowolony. No i bardzo dobrze. Ale to jest dopiero 11 miejsce. Bardzo ładnie Tomasz B. Jest jakiś Tomasz B? Nie wiem, jaki jest Tomasz B. Możecie mi pisać w komentarzach. Jest Olek zniszczą. Na pewno to jest Olek. No i fajnie. I teraz popatrzmy. No spadniemy na trzecie miejsce, ale to dalej nie jest aż tak źle. Zobaczę, czy mogę sobie coś kupić w sklepie. Nie, dobra, dzięki. Mamy 1000 monet. Wchodźmy sobie do sklepu. Ja chcę pójść dla... O, sprzęt. Możesz zmodyfikować swoją postać, wydając dolary i gwiazdki. Zdobywasz za każdy skok, zdobywasz za szczególne osiągnięcia. Mamy tutaj takie coś, nas stać na taki kask. Jeszcze został kombinezon. Nie możemy. Buty. One dają nam +1 lądowania. A rękawice? Najazd. A dobra. A kupimy sobie za tyle. Kup. I założone. No i git. Zostało nam 240 dolarów. Zobaczymy. Czas na konkurs Vikersund. No i to jest mamut. Tylko problem jest taki, że tutaj i tak pewnie mój jedyny skok to będzie ponad 100 metrów, więc mogli zrobić to na takiej normalnej skoczni. Ale wiem, że kiedyś był Puchar Kontynentalny na mamucie. Jak dużo kibiców przyszło na taki konkurs. Oj, fajnie. Koleś tutaj inny czeka. Chyba to ten, który jest, ale jak szybko się leci.
Idealne, no to musi być ponad 150 metrów. Chyba. Idealnie, no to musi być skok na prowadzenie. Miałem wiatr pod narty, ile skoczyłem? Wow, mówiłem, że 150 metrów to będzie i czwarte miejsce. Nieźle. 132 punkty. Wcale nie jest tak źle jak na skocznie Mamuciu, czyli jak na poziom tej gry. Więc pewnie też za te przedmioty zdobywam więcej tych punktów, bo jak mówiłem, za ten dostałem może +1 na S, może te rękawice coś dają. No to będzie chyba gorszy skok. Chociaż miałem przeczucie, że nawet trochę lepszy. Ten wiatr poszedł na bok. No i mamy trzecie miejsce. Czy będziemy na podium? O, to jest pytanie, bo ja nie wiem, jak to wygląda. Czy to jest po moim skoku, czy jednak po całych zawodach? To jest taki problem. Chyba po całych zawodach, bo po pierwszej serii zajmowałem piąte miejsce, teraz jestem trzeci. Przegrałem z Ole Mariusem coś tam i Stefanem Kraftem. Chyba, bo to Kraft, no nie znam jakiegoś innego Stefana. To Stefan Leitner. No i to tyle. No i na trzecim miejscu na Mamucie, wcale nie jest źle. I na które miejsce? To musi być awans, a nie zostajemy na tym samym miejscu, ale nie jest źle. Bardzo dobry wynik. No i teraz jesteśmy w Pjongczangu. Już zrobiliśmy 3 konkursy, to jeszcze kolejne 3. No szybko nam zaszły. Teraz czas na konkurs w Pjongczangu. Zobaczmy. No to jest Korea Południowa, znowu nam tutaj. Ale fajnie, że szybko gra się tak wczytuje. To nie jest tak, że w Fine Ski Jumping to tak muszę czekać, no to jest 10 sekund też, ale tutaj jest jakby szybciej i tak płynniejsze. I teraz popatrzmy, wspaniale. Chociaż chciałbym idealnie teraz. Chociaż mi też nie przypomina skoczni w Pjongczangu, bo też ma swój kompleks. No mało tutaj skoczni odzorowanych, ale są na przykład Trondheim odzorowane, które są i jest w Gapa. Znaczy troszeczkę mi się nie chciało, jak na grę telefoniczną. No ale 99 metrów i pół. To jest miejsce dziewiąte. Na razie po pierwszej serii. Druga seria. I wspaniale. Umiarkowany wiatr, ale jest pod narty. Można to wykorzystać, chociaż tam kręci. Wspaniale. No i powiem sobie szczerze, to sterowanie nie jest takie złe. Bo tu trzeba po prostu klikać. Oczywiście, jeżeli wejdzie się w pro, to pewnie będzie można ruszać tym zawodnikiem. Będzie można tym zawodnikiem się poruszać. Stabilizować jego sylwetkę podczas lotu, ale nie jest źle. No, z konkursem to troszeczkę gorzej, bo 7. miejsce, ale jestem najlepszy z Polaków. Stefan Hula, Bartłomiej Kłusek to jest. Czyli to pewnie jest stary tutaj to, bo jak widać jeszcze są starzy zawodnicy, Antoni Hajek, Markus Eisenbichler, proszę bardzo, chłop się nie kwalifikuje do drugiej serii, a teraz w Pucharze Świata jest jednym z najlepszych. No niestety spadamy na czwarte miejsce w generalce. A teraz czas na konkurs w Innsbrucku. No chyba jest to już skocznia odwzorowana, bo już widzę te trybuny. Ale też fajnie, że odwzorowali tutaj rekordy 138 metrów. No chociaż teraz, no przecież wczoraj tak ładnie poleciał. Nie, przedwczoraj ładnie poleciał Eisenbichler właśnie 139. No tak, to już odwzorowany Innsbruck. Fajnie, że kilka odwzorowali tam w tle. To też jest chyba nawet odwzorowane te całe tło. No idealne wyjście z progu, chociaż też się zdaje, że z później, ale daleko. No to chyba było blisko rekordu. Nie wiem, czy to jest punkt K, ta czerwona linia. No chyba to jest punkt K, bo 101,5. Bo pewnie gdyby to byłby rekord, to pewnie miałbym gdzieś 110, ale drugie miejsce po pierwszej serii nie jest źle. No i też, że to też, nie wiem, to, czego to zależy, czy od wybicia, czy od wyjścia z belki, odbicia z belki, no nie wiem, to trudno powiedzieć, albo może to wszystko musi zadziałać jeszcze z lądowaniem. Troszeczkę gorzej. Ale dobre, dobre noty dostanę, pewnie 5 razy 20 albo 4. 3 razy, dobra. I wygrywamy chyba konkurs, tak mi się zdaje, bo prowadzimy. Tak jest, wygrywamy konkurs. No, dwa równe skoki, jeden stoi 1,5 i 101 metrów. No i teraz awansowaliśmy na drugie miejsce w generalce. Więc bardzo dobrze, został nam dzisiaj jeszcze jeden konkurs w Oberstdorfie. I znowu mamut. Bardzo ciekawie. Jaka strata. No można to odrobić. Zobaczymy, czy uda nam się to odrobić. Kurde, jak ten Oberstdorf jest bardzo, bardzo daleko położony. Prawie na granicy. Nie wiem, kto tam jest z granicą. Chyba Włochy. Nie wiem, dobra, jak się pomyliłem tak mocno, to przepraszam, bo wielkim geografem nie jestem. No i znowu skocznia w Trondheim. I niby to jest mamut. To ma wyglądać mamut? To ma wyglądać mamut? No ja nie wiem, mi nie przypomina mamuta. Chociaż 155,5 metra, 10. miejsce. No słabo. Ale tak się troszeczkę przypatrzyłem na te całe, ale no to jest minus, że nawet skoczni, no. Vikersund fajnie obserwowali, ale na razie wszystkie niemieckie skocznie są takie same, czyli Trondheim po prostu. No tutaj nie możemy daleko skoczyć. Chociaż dwa razy idealnie mi wyszło przy odbiciu z belki, chociaż to chyba na to wygląda, że to wyjście z progu decyduje. I niestety druga dziesiątka, 11. miejsce. Więc słabo, chociaż nie wiem, dlaczego mój zawodnik się cieszy. Ja byłbym zadowolony. 8. miejsce. Ten Robert H., chyba to Robert Hrgota mi się zdaje, no weź nie skakał. I spadniemy.
Na czwarte miejsce znowu. No ale tak to wszystko wygląda, tak wygląda ten cały gameplay tej gry. Mam nadzieję, że kogoś, nie mówię, że skupiłem przy tej grze, że może chcę zainstalować, no to zależy od was. Nie mówię, żebyście pobierali, bo fajna gra. Nie mówię, żebyście nie pobierali, bo gówno gra. No to jest takie 6 na 10. Skocznie na minus na pewno, bo no ja rozumiem, że nie można odwzorować każdych. No ale żeby dwie niemieckie skocznie były z Trondheim, no szanujmy się. Kariera nudna, wręcz później się znudzi, bo te skakanie, bo potem jak będziesz miał dobre wyniki, to do Pucharu Świata pójdziesz, a i tak tam, no i tam będzie to ciągle nudziło i nudziło. Więc mam nadzieję, aby były jakieś tam aktualizacje, to na pewno bym grał, ale nie będę grał, bo to pewnie będzie ostatni odcinek z tej gry. Więc cóż, ja się z wami żegnam. W piątek też pewnie będzie jakaś gra ze skoków narciarskich. Nie wiem jaką, bo ja po prostu nie wiem jak. Nie wiem jaką grę po prostu wymyślić, bo wymyśliłem to kilka minut przed nagraniem tego odcinka. Więc cóż, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w tym odcinku. Do zobaczenia w piątek oczywiście. I siema.